Cześć kochani, witajcie w kolejnym dwudziestoczterogodzinnym challenge'u na moim kanale. Ja jestem Sylwia Testuje i zapraszam Was dzisiaj na cały dzień w świątecznym klimacie z Grinchem. Tak, to są gigantyczne grinchowe kapcie, które zaraz wylądują na moich stopach i będę w nich chodzić przez dwadzieścia cztery godziny. Dzisiaj będzie się przeplatać kolor czerwony, no i przede wszystkim zielony. Zjemy, zjemy sobie coś pysznego, zielonego, może pójdziemy na jakieś zakupy, będę miała fajną stylówkę, otworzymy sobie super, super niespodziankę, no i oczywiście zagramy w Toca Boca. Mam czerwoną koszulkę, ale tutaj obok czeka coś wyjątkowego. Bluza, bluza z Grinchem. Więc ja nie tracę czasu, tylko od razu ją sobie ubieram. Szybciutko, na dole w komentarzu, niech każdy z Was mi napisze, czy lubi Grincha. Napiszcie lubię Grincha albo nie lubię Grincha i koniecznie zostawcie emotkę, najlepiej jakąś zieloną, na przykład zielone serduszko. Ja już jestem ubrana, Grinch jest tutaj w takiej świątecznej czapeczce. Nie może dzisiaj zabraknąć świątecznego akcentu w postaci kolczyków. Ja tutaj mam takie fajne zielone choineczki. A teraz uwaga, uwaga, na nogach lądują moje kapcioszki. Zobaczcie, jak super one wyglądają. Pewnie będziecie się pytać, skąd one są. Wydaje mi się, że są z House'a albo z Cropa. Sami musicie sprawdzić, ale są po prostu genialne, szczególnie ta twarz Grincha jest tutaj taka okrutna. No dobra, zakładam je na swoje nóżki. Uuu, jak mi będzie teraz mega, mega cieplutko. I zobaczcie, a jak fajnie to wygląda. Ups, ale sobie wymyśliłam zadanie, bo chodzenie w tych kapciach, gdy teraz ruszam nogami, wcale nie jest takie łatwe, bo te kapcie są gigantyczne i mam nadzieję, że dzisiaj się na pewno nie przewrócę. Jest dosyć wczesna godzina, a ja zrobiłam się głodna. Miałam iść na zakupy, ale tak sobie pomyślałam, że przecież Grinch nie lubił wychodzić ze swojego domu, a w zasadzie z tej swojej takiej jakby jaskini, no bo on gdzieś tam mieszkał wysoko w górach, z tego co mi się wydaje, więc stwierdziłam, że znajdziemy coś zielonego do zjedzenia u mnie w domu. Powinnam mieć coś pochowane w szafeczkach. Z racji tego, że uwielbiam testować różnego rodzaju słodycze i nagrywam z tego mnóstwo TikToków, no to znalazłam coś w szafie. Zobaczcie, idealnie zielone. Mamy tutaj krążki jabłkowe, a tutaj mamy spaghetti. Ponoć to spaghetti to są najbardziej kwaśne żelki, jakie kiedykolwiek były. No i od nich sobie zaczniemy. Przede wszystkim najważniejsza rzecz to jest zielone.
Wygląda w ten sposób, ale czadowo. Pachnie kwaskiem cytrynowym. Wyciągamy sobie jedno spaghetti, zobaczcie na to. A, najdłuższy żelek na świecie. Patrzcie na to, faktycznie, to jest nawet, ups, urwałam, dłuższy niż makaron spaghetti. A w smaku? Faktycznie, o rany, mega kwaśne, ale ja lubię taki kwaśny smak. Moja ocena dziesięć na dziesięć. Krążki jabłkowe. Nie mam pojęcia, czy Grinch je takie zielone rzeczy, ale Grinch na pewno kocha kolor zielony. Krążki jabłkowe tak wyglądają. Pachną mega, mega obłędnie, a teraz smak. Ale to jest dobre. O rany, nie jest tak kwaśne, bardziej słodkie. Chyba bardziej wolę te kwaśne, ale i tak tutaj ocena będzie wysoka, takie osiem na dziesięć. Jest mały problem, bo nie mam nic zielonego do picia. Chce mi się mega, mega, mega pić. Może coś później jeszcze wymyślę. Muszę coś sprawdzić na telefonie. Muszę zobaczyć, jak wyglądał pies Grincha. Jestem przekonana, że Grinch miał psa. Ja bym chciała takiego psa mieć w dzisiejszym odcinku. Pisałam sobie pies Grincha, grafika. Nie, no oczywiście, że tak. Daję wam tutaj przykładowe teraz zdjęcie. Ten pies jest brązowy, ma fajną czerwoną obrożę. Z tego co pamiętam, to właśnie mieszkał z Grinchem. Nie wiem, czy wy jesteście na to gotowi, ale my dzisiaj też będziemy mieli prawdziwego pieska. Brązowego, gigantycznego, słodkiego pieska w budzie. Tutaj jest napisane, że muszę zbudować domek, a w środku niego pojawi się piesek. Jestem mega, mega ciekawa, jak to będzie wyglądać. Zestaw prezentuje się w ten sposób, jest gigantyczny. To co? Robimy unboxing. Tylko od czego tutaj zacząć, bo w takie budowanie to chyba ja nie jestem zbyt dobra. Chyba tutaj jest otwarcie, bo widzę jakąś strzałkę. O rany, no nie wierzę, tutaj faktycznie wygląda, jakby w środku była prawdziwa buda. No dobra, wyciągamy to. O wow, jakie to jest ciężkie. Muszę nabrać siły. Okej, wyciągam. <gasps> O nie, wszystko mi wypada. Bez tego chyba się nie obejdzie. Tutaj jest jakaś instrukcja Little Life Pets i ta instrukcja jest mega, mega długa. Nie no, nie wierzę, zobaczcie na to. To jest prawdziwa instrukcja, jak złożyć tę budę. E, więc czeka mnie dzisiaj mega, mega długa misja. Misja grinchowa. Widzę już tutaj coś, co imituje deski. Zakładam, że to chyba powinien być jakiś daszek. Tutaj mamy, o, jaką słodką, zobaczcie, słodka ścianka i to jest wejście do naszej budy. A nie, pośpieszyłam się, tamto to chyba są ścianki. Daszek naszej budy jest tutaj i on jest mega ciężki. Wydaje mi się, że tutaj w środku jest jakiś cały mechanizm. Śrubki i narzędzia. Jest też certyfikat adopcji. To wygląda mi na miskę, ale to jest mega dziwne. Pod spodem jakieś takie Kształty, a na górze jakaś taka dziwna deseczka. To miał być łatwy i przyjemny dzień w stylu Grincha, a tutaj mnie czeka mnóstwo, mnóstwo roboty. Teraz według instrukcji muszę tutaj zainstalować na tej podstawce ścianę. Na szczęście wszystko jest pięknie opisane. Tutaj mam literkę A. I jak to powiedział klasyk, coś nie coś potrafię. Zobaczcie na to, buda praktycznie jest już zbudowana. A skoro buda jest już gotowa, no to możemy tutaj podstawić jeszcze tę rzecz. Tutaj z tego co widziałam, musimy nalać zimną wodę, wówczas pojawią się ślady stópek tutaj, czyli będzie wiadomo, że w środku jest nasz psiaczek. I sprawdźmy, czy to zadziała. Mam tutaj przyszykowaną wodę. Nie jest ona aż tak mocno zimna, ale sprawdźmy. Nalewamy sobie tutaj delikatnie tę wodę. Niestety w kamerze tego nie widać, ale delikatne stópki tutaj się już pojawiły. No i teraz jedna z ważniejszych rzeczy, aby w środku pojawił się nasz wymarzony psiaczek, no bo zobaczcie, póki co buda jest pusta. Żeby pojawił się psiaczek, musimy tutaj wpisać jego imię. Możemy sobie wymyślić dowolne imię. Ja kiedyś miałam pieska, który niestety już nie jest razem ze mną i chyba wpiszę sobie jego imię. N, O, R, E, K. Mój pies miał na imię Norek. Dorysuję tutaj jeszcze serduszko. To był mój jedyny, pierwszy w życiu piesek. No i teraz ponoć zadzieje się tutaj magia. Zamykamy naszą budę ostrożnie. Bierzemy sobie ten nasz napis z imieniem, przykładamy tutaj. Biorę jeszcze jeden gwoździk, przyciskam. Możemy sobie dobić to jeszcze młotkiem. Dociskamy. Ja usłyszałam jakieś szczekanie. O rany, nie wiem, czy wy to słyszy... <gasps> Słyszycie to? O rany! Jeszcze raz popukam. Halo? Piesku, jesteś tam? Ej, ja się trochę boję to otworzyć, że tutaj mi coś zaraz wyskoczy. Halo, puk, puk, pamiętacie? Jeszcze przed chwilą... Teraz coś szczekało, nic tutaj nie było. A teraz otwieram te drzwiczki od budy i... No nie wierzę, patrzcie na to. Jaki słodziak! To jest chyba jakiś żart. To przecież tutaj naprawdę jest piesek. Milu... Jeszcze się do mnie odzywa. Wystarczy, że go dotknęłam. Ej, mogę go wyciągnąć. O, patrzcie na to! Przecież to jest idealny psiak Grincha, brązowy. Nie wiem, czy widzicie, ale ma czerwoną obrożę. On cały się rusza. Jaki milutki, jaki mięciutki. Piesku, co ty potrafisz robić? O, potrafi lizać, patrzcie na to. Słyszycie to? A, jak dotknę mu język. Co za słodziaczek. On w ogóle... Wy tego nie czujecie i nie widzicie, ale on cały wibruje. Jak go pogłaszczemy.
To zaczyna sapać i zaczyna się mega, mega cieszyć. O rany, wspomnienia wróciły po moim pierwszym piesku. On co prawda nie był taki brązowy, ale ten jest po prostu przesłodki. Ten zestaw to jest jakiś hit. Budujecie budę, nadajecie imię swojemu psiakowi, on po prostu się w niej pojawia. I co? Teraz jest prawdziwy dzień z Grinchem? Myślę, że na sto procent. W końcu mam grinchowego psiaka. W każdej chwili oczywiście możecie psiaka włożyć do środka. <gasps> Wy tego nie zobaczycie, ale tam w środku jest rysunek, tam jest rodzina tego psiaka pokazana. No dobra, budę zamykamy i teraz już jestem pewna, że ten psiaczek zawsze już będzie ze mną tam w środku. Mega, ale to mega się cieszę. A uczcimy to jeszcze bardziej. Oczywiście sięgam teraz po telefon do mojej ręki. Cały czas tutaj z tyłu słyszę mojego słodkiego, nowiutkiego, przepięknego pieska. Skakujemy do świata Toca Life World i tutaj postaram się stworzyć jakiś fajny zielony pokoik dla Grincha. No i spróbuję jeszcze znaleźć jakiegoś fajnego brązowego psiaczka. No i koniecznie dla niego jeszcze jakąś budę. Nie ma co się oszukiwać, ale ten słodziaczek skradł dzisiaj cały mój odcinek. Milutki, mięciutki i przede wszystkim jeszcze się do mnie odzywa. Znalazłam już sobie odpowiednie pomieszczenie, ale najpierw muszę tutaj się wszystkiego pozbyć, no bo chcę, aby ten pokój był jak najbardziej zielony, no i oczywiście chcę, aby zamieszkał tam psiaczek. Wybierzmy sobie kolor zielony na ściany, może ściany zrobimy takie nieco jaśniejsze. Nie będziemy robić całego domku, ale zrobimy sobie jeden taki fajniutki pokoik w klimatycznym, jakimś fajnym e, takim klimacie świątecznym. Wiecie co? Jest nowa aktualizacja świata Toca Life World i ja po prostu się tutaj nie ogarniam. Wszystkie meble są poprzestawiane, nie mam pojęcia, gdzie co jest. Na szczęście znalazłam już tutaj kominek, tak on się prezentuje. Dajmy sobie jeszcze tę półeczkę, może tutaj z tej strony, taką nieco większą. Teraz kanapa. Kanapa oczywiście powinna być w kolorze zielonym. Jest zielona! Taka gigantyczna kanapa, wygląda naprawdę super. Z tyłu za tą kanapą chciałabym, aby była jakaś komoda. Nie wydaje mi się, aby było coś zielonego. Jest coś takiego, ale to... Czy to tam pasuje? A niech będzie, to wtedy tę półeczkę damy sobie tutaj, o, zaraz nad kominkiem. Musi być jakiś świąteczny akcent. Ja wiem, że Grinch tego nie lubi, ale no musi się tutaj to pojawić. Grinch raczej nie postawiłby sobie choinki w pokoju, ale ja już jak najbardziej. Tutaj damy sobie jeszcze taką girlandę. To jest chyba dodatek najnowszy, z tego co mi się wydaje. Wygląda przepięknie. Teraz choinka, choinka, choinka. Gdzie jest choinka? Choinka jest gigantyczna, wielka, zielona i damy ją sobie tutaj z tyłu za kanapą. Na samym środku niech ona będzie.
Dajmy sobie jeszcze taki wieniec zielony tutaj nad naszą szafką. Na kominku powiesimy sobie jeszcze skarpety. Nie wiem, czy Wy to słyszycie, ale tutaj cały ten czas psiaczek się do mnie odzywa. On jest schowany tam w budzie, ale ja cały czas go słyszę. Pięknie się do mnie tutaj odzywa. Dajmy jeszcze tutaj coś takiego zielonego. Chyba zbyt świątecznie jak na Grincha, ale trudno. To będzie wyjątkowy pokoik. Ważne, żeby był zielony. Jak widzicie, wieszam jeszcze tutaj bombeczki. Chcę, aby moja choinka była mega, ale to mega kolorowa. Damy tutaj jeszcze takie laski, jeszcze kilka kokardek na dole, u góry, jeszcze jedna taka bombeczka. Może jeszcze coś niebieskiego. Teraz przydałby się jeszcze jakiś stoliczek, taki malutki. Może znajdziemy jeszcze jakąś kanapę albo <gasps> wiem co, przecież musimy dać jeszcze miejsce, aby nasz psiaczek mógł leżeć. Gdzie tutaj jest jakaś taka buda? Z tego co pamiętam, to powinno być takie legowisko. I mamy to. To legowisko położymy sobie tutaj z tej strony. Mamy też budę taką. No to tę budę też tutaj postawimy. Wiecie co? Zamiast tej szafki. To ma być bardziej pokoik dla mojego psiaczka, więc tam to będzie postawione. Czy coś jeszcze mamy dla naszego psiaczka? Chrupeczki, jedzonko, to również musi się tu pojawić. Tutaj mamy jeszcze jakąś taką karmę, tutaj coś dla kotów, tutaj znowu coś dla psów. Miseczka koniecznie musi się pojawić, do której zaraz wsypiemy sobie jakieś jedzonko. <gasps> Tutaj mamy taki świąteczny koszyczek. To też go tutaj postawię z tej strony. Wygląda przesłodko. Mm, dajmy jeszcze jakieś zabawki, chociaż wiecie co, jak jest koszyczek, to może nie, to może go zamiast tego koszyczka damy tutaj więcej zabawek, o coś takiego. Tutaj damy jeszcze piłeczkę, no i oczywiście jeszcze kilka kosteczek. Położymy sobie tutaj na stoliku. Tutaj na tym wózeczku ustawię sobie jeszcze jedzonko dla naszego słodkiego psiaczka. Dywanik by się jeszcze jakiś przydał. Czy mamy tutaj dywanik w kształcie łapki kociej? Mamy. Ale czy jest zielony? Nie ma zielonego. No dobra, to musimy się zdecydować, czy łapka, czy głowa psiaka. Głowa psiaka jest taka biała, nie za bardzo mi pasuje. A ta łapka jest żółta i też mi nie za bardzo tutaj pasuje. Hmm, co by tutaj teraz zrobić? Chyba jednak po prostu wybiorę coś klasycznego, więc weźmy sobie o coś takiego. To będzie tutaj najbardziej pasować. Rozrzucamy sobie zabaweczki. Wyglądają przepięknie, spójrzcie tylko na to. Klimat świąteczny, wszystko wygląda super. Na stoliku jeszcze postawimy sobie coś do jedzenia.
Coś właśnie w klimacie świątecznym. Co my tutaj mamy świątecznego? Tu są jakieś kanapki, przydałoby się jakieś ciasto świąteczne. Jest, mamy to. Tutaj postawimy, tutaj jeszcze taki domek z pierniczka. Brakuje mi jeszcze oświetlenia. Damy sobie takie zwykłe o, żaróweczki z jednej strony i od razu jeszcze z drugiej strony zatwierdzam. I wygląda to przepięknie, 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 przepięknie. Teraz czas, aby znaleźć psiaka. Moglibyśmy iść do schroniska, do weterynarza, ale my najpierw pójdziemy na pocztę, ponieważ z tego co pamiętam, to tutaj powinna być taka buda. Gdzie ona jest? <gasps> Jest ta buda. O to mi chodziło, to jest taka buda świąteczna. A może znajdziemy tutaj odpowiedniego brązowego psiaczka? Gdzieś tutaj powinny być jakieś zwierzaki. Jest psiaczek, ale różowy to nie pasuje. Tutaj jest tygrysek, tutaj są myszki, tu są psiaczki, które też nie pasują. Jeszcze przelećmy tutaj wszystkie półeczki. Czy będzie psiaczek? Jest psiaczek numer jeden, ten, ale on jest chyba troszeczkę za ciemny z tego, co mi się wydaje. Mamy tutaj psiaka w takiej czapeczce. Mamy też psiaka z kokardką. Yy, czy któryś z nich pasuje? Wiecie co? Zabieramy wszystkie trzy. Zanim jednak przejdziemy z pieskiem do domku, to chyba musimy stworzyć sobie jakąś fajną taką grinchową postać. Niestety nie możemy zrobić tutaj zielonej skóry. No niestety, więc zrobimy chyba, chyba taką nieco jaśniejszą. Oczy zrobimy takie, nosek też jaśniejszy, włosy oczywiście zielone. Zielone, zielone, chyba takie będą ok, chociaż powinny być nieco bardziej jaskrawe. Teraz wybierzmy jakąś odpowiednią fryzurkę. Fryzurka w stylu Grincha powinna mieć po prostu taki czubek śmieszny na górze, więc zobaczmy, <gasps> to pasuje, jest takie grinchowe, mega fajnie wygląda. To też jest fajne, to jest fajne i to, ale chyba mi najbardziej się to podoba. Teraz brwi zrobimy y, też zielone, zielone, zielone takie, tylko że te brwi chcę, żeby były nieco bardziej takie, o właśnie takie złe, o niech będą nawet te, y, nieco jaśniejsze, o właśnie takie w takim stylu. Uśmiech, brak uśmiechu, Grinch się przecież nie uśmiecha. No i teraz zielony strój, z tym chyba będzie najtrudniej. Co my tutaj możemy wybrać zielonego? Jakieś przydałyby się zwykłe zielone spodnie, zielona koszulka. Tutaj mamy coś w paski. To mi pasuje do Grincha. Ten chłopak, który przypomina Grincha, ewidentnie wygląda tak, jakby zaraz miał krzyknąć, że świąt nie będzie, ale ja tutaj coś zadziałam. Mam moje psiaki, jednego tutaj, drugiego tam, trzeciego postawimy tutaj z tą budą i damy go jeszcze na kanapę. Malutki pokoik, ale ma fajny klimacik. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Dajcie znać, czy spodobał Wam się mój psiak, a ja się już z Wami żegnam. Czeka mnie już tylko zielony wieczór z Grinchem. Oczywiście odpalę sobie film Grincha. Chyba jest na Netflixie albo na Disneyu, zaraz sprawdzimy. A z Wami się już żegnam. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!